Z tej strony Janek, dzisiaj ze mną Alex.
Siemano, mordeczki.
Jesteśmy na jego świecie, mam diaksy i tak.
No i niedawno stworzyłem, stworzyłem sklep. No i ogólnie zarobiłem, jak na razie, zarobiłem cztery diaksy, ale razem zarobiłem dwanaście, bo za diamentowe spodenki dał mi Janek osiem diaksów, a to się nie opłacało, bo za siedem jest, są spodenki diamentowe. Ale...
I dzisiaj przez jen, jeden dzień Minecraft będę mówił tak na wszystko, ja nie mogę, no czemu wywaliło serwera?
E, bo...
Dobra, będę mówił przez jeden dzień Minecraftowy, tak więc nie ma co zaczynać, start. No.
Dobra. W ogóle to jest stara wersja Minecrafta. Dobra, no... Y, daj mi z domku letniskowego naszego.
Jakieś zadania.
Mm, załóżmy... <laughs> Ile? Nie wiem. Na przykład... O, to jeden emerald, co ode mnie dostałeś.
No ja nie mogę.
Reszty. No.
Bierz sobie skrzynię.
Okej?
Bierz.
Okej?
Okej, pewnie.
Dobra.
Oczywiście.
Dobra.
Przyjemność po mojej stronie.
Dobra, oddaj mi te diamentowe spodenki, co, które masz. I przynajmniej oddaj mi tę całą zbroję już.
Oddasz mi ją później?
No nie.
Ale oddasz mi ją później? Weź.
Nie.
Ja nie mogę, bierz.
Dziękuję, dziękuję. Chcesz mnie walnąć łapką?
No. Z przyjemnością. Czekaj, chodź.
Ko co ty?
Ła!
Ale mocną siekierę. Dobra. Y...
Mogę cię yy, walnąć siekierą?
Mm. Tak.
Tak?
Tak.
To już jumpa. Czekaj, widzowie, na chwilę, na chwilę cięcie.
Dobra.
Robię na chwilę cięcie. Nie.
Dobra.
Już. To co mam robić?
Ej, skocz tam, gdzie ja skoczyłem.
Naprawdę?
No. Bo ja tam nie chcę tu już się sam.
Geronimo! Ej, weź, weź moje rzeczy. Bo zginąłem.
Yeah.
Weź moje rzeczy?
Mm.
To weź, oddaj mi je później, proszę.
Tu masz tylko tak psztyków.
No i diamenty i inne rzeczy, proszę. Miecz kozacki, weź mi te rzeczy. Weźmiesz?
Ale gdzie?
Tu są. Pod wodą trochę są. Geronimo!
Daj mi te rzeczy, jestem już. Ej, creeper! O, obronię cię, czekaj. Mam cię obronić?
No jak?
Osuń się! Ty niedobry, ty...
Ała, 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 ała.
Ty niedobry... Kra... Dobra, gdyby ma dwa inne miecze, ujdzie.
Dobra, zrób to cięcie. Robimy na chwilę cięcie i widzimy się, jak już stąd wyjdę.
Dobra, widzowie, jestem po krótkim cięciu, po moim dead. Ale teraz Alex... Czy... Czym ja mam ci płacić teraz? Jak ja diaksów nie mam?
A chodź. Sobie. Będę z hełmem płacił. Swoim, no masz diaksa.
No!
No ale za diaksa dostaniesz trzy razy. Złoto. W magazynie sprawdzę.
Ej, czekaj! Ej! To widzowie? Alex, wiem.
Co?
Za... O, wiem. O dwudziestej... Jezu, no. O dwudziestej pierwszej czterdzieści włączam kamerkę.
A nigdy nie włączasz?
Nie włączałem, ale włączę. Teraz włączę. O dwudziestej czterdzieści. Pie...
A jest? dwudziesta pierwsza trzydzieści sześć. Hmm. W ogóle my to nagrywamy, jak jest dwudziesta pierwsza trzydzieści sześć.
No wiem.
Mogę cię zabić?
Pewnie, królu. A czekaj, czekaj, czekaj. Za chwilę. No bo nadal muszę mówić tak, tak? Nadal muszę mówić tak, tak? Alex.
Mhm.
No, no i co? Jak nie chce, musi. Mi się mu... Dawaj. Jezus. Jestem niepowstrzymany.
Wyjść mnie zabija na hita.
Nie, nie, za, nie na hita.
Na hita.
Przecież chwilę wytrzymałem. A mam takie pytanko. Mogę cię walnąć z mojego łuku?
No.
Tak?
No, bo, bo twoim
Bum! Czemu cię nie podpalasz?
bo ty możesz strzałem strzelić.
Widzisz? Ale mnie to nic nie obchodzi, bo i tak twoja zbrojka się traci. Nie moja. Ej, chcesz jeszcze trzy razy walnąć?
Co?
Chcesz jeszcze trzy razy?
Ale z miecza?
No, z miecza raz.
Czekaj, to... A z tego mogę te, tego dobrego?
No.
Czekaj.
Już.
Ale nie jedz jabłka. No nie, nie jedz jabłka.
Dobra, jedz, weź mnie wal. Wal tak.
Którym mieczem?
No, którym chcesz? Dawaj, wal. Dobra, już. Dobra, uciekaj. Z tego miejsca.
Dobra.
Za to, że mnie zabiłeś, a miałem trzydziesty piąty level.
Ty mnie zabijesz?
No. Jezu, gdzie mój przekozacki miecz?
Jeszcze byłem tym przykozackim. Halo? Gdzie ty?
Moje rzeczy. Moje rzeczy. No weź!
Pozwoliłeś mnie walić.
Nie możesz już. Ja mam tak mało H P.
Nie mogę cię walić?
No już mam za mało H P, jeju.
Boże. Kiedy dzień, kiedy ten dzień Minecraftowy się skończy?
Nie wiem.
Czy ty nie przypadkiem pisałeś jakieś komendy, żeby ten dzień się nie skończył?
Kurde, czemu nie mam tego?
Ha! Czemu ty masz łuku, który podpala? A jakiś item! Yy.
Już dwa miecze. Miałeś mój miecz.
Je, ej, to jest jakiś...
Czekaj, masz ten. Kurde. Dodaj mi ten miecz.
Mam go, mam go, mam go.
Oddaj. Bo to mój pewnie.
To twój. Ja takiego brzydkiego to nie miałem.
Ha.
A gdzie mój łuk? Nie gadaj, że on spadł.
Tutaj jest.
Oddaj mi go.
No tutaj jest. Dobra.
Ty kurde, mogę cię strzelić?
A w ogóle przed chwilą e, obraziłem to.
Czy mogę cię strzelić?
Nie. Ej, daj mi twój łuk.
Masz.
Mogę teraz ci strzelę. Nie ruszaj się. Dziękuję.
Jezus.
Nie. Lubię się denerwować.
No nie!
Dobra, zjedz se... Poczekaj. Chodź. Chodź. Czekaj, sorry.
Ła!
Sorry.
Nie!
Sorry. No ale ja...
Nie, jeszcze jedno uderzenie i będzie po mnie.
To weź to tutaj w skrzynce ze szkłem. Tutaj. Weź to. Zjedz.
Czekaj, nie, czekaj, mi się wszystkie serduszka. Ha! E, co? Mogę cię walnąć?
Nie.
No chłop, ale przecież będzie mi się cierpiała zbrojka. A nie tobie.
Co?
Mi się, mi się będzie cierpiała zbrojka, nie tobie.
Ten. Sobie coś zrobię.
To mogę?
No ale dwa razy uderz. Albo raz.
Pyk!
Dobra, dwa.
Hmm.
Jak masz taki słaby miecz?
Ja idę do basenu. Który, kurde, nic mi nie zrobisz.
No dobra.
O nie.
Ej, ej, poczekaj, czekaj tu. Czekaj na schodkach. Na schodkach. Ej, cofnij się tutaj. Bo ja mam knockback. Mnie cię odbija. Tutaj. O tu. No dobra. Kurde.
Fajnie.
Dobra, ej. Ej, dobra, wstań tutaj. Wstań tutaj. Czekaj, tutaj. Kurde. To ma być knockback. A nie, od, a nie stanie się tylko. <laughs> Zabijam. Dobra, leć.
Widzowie, w tym odcinku będzie się...
Ta, to jest.
O, mój łuk. A gdzie mój miecz? No, gdzie mój miecz?
<laughs> Lubię takie zabawy fajne.
O, już powinien dawno włączyć kamerkę. Dobra, widzowie, włączę kamerkę. Widać mnie, jest trochę ciemno. Czekajcie. Lepiej.
Dobra.
Jest trochę... Alex!
Siema.
A! Hu, hu, hu. Czekaj, muszę obrócić telefon.
Siema, tutaj ja jestem Alex normalnie.
Ściema, ściema. No nie, gdzie mój miecz?
Ja nie wiem. No. Nie pozwoliłem ci.
Ale gdzie mój miecz? Ale sprawdź, masz mój miecz.
<laughs> Mówię, że Jej. Dobra, zrób cięcie. Dobra. Zrobiłeś? Dobra.
Jestem... Ej! Już skończył się dzień! E, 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 e. Czekaj, stój tam. Dostałeś?
<laughs> Nie. Tylko strzelił.
Dobra, dobra widzowie, to już koniec odcinka. Pa!